Siemano ludzie, z tej strony Fifi, witam was w kolejnym odcinku Boże, News of the Day. Dziś zaczniemy od Ekstraklasy i z góry wam mówię, przepraszam za moją nieregularność. Filmy będą się teraz pojawiały już co 2-3 dni, czasami codziennie. W każdy poniedziałek będę starał robić odcinek Ekstraklasy z klasą, czyli mojej serii, z której zrobiłem dwa odcinki podsumowań kolejek Ekstraklasy, codziennie w poniedziałek o 18, jednak to za tydzień, 2-3. Na razie wspominam o tym po prostu szybko w News of the Day. 27. kolejkę LOTTO Ekstraklasy, macie tabelę. 27. kolejkę LOTTO Ekstraklasy otworzył mecz Śląsk-Wrocław Korona we Wrocławiu. Śląsk rozgromił Kielczan 3-0. W drugim piątkowym meczu Wisła zremisowała u siebie z Lechem 0-0, choć to goście zdecydowanie według mnie przeważali. Wszystkie skróty i analizy możecie oglądać na Ekstraklasa TV w aplikacji lub na stronie. I Lech złapał jakby zadyszkę, ponieważ remis 0 w dwóch ostatnich meczach, 0 strzelonych goli, 0 straconych goli, tylko 2 punkty, co może, jak widzicie, traci już 3 punkty do pierwszego miejsca niestety, ponieważ boję się właśnie o to, że Jagiellonia będzie mistrzem. Ponieważ patrząc moim okiem, po pierwsze nie lubię Legii, po drugie Jagiellonia w Lidze Mistrzów równa się trzecia runda eliminacji Ligi Europy. No nie oszukujmy się, tak coś stanie, zbłaźnią się po prostu. W meczach sobotnich, w pierwszym meczu Arka Gdynia u siebie przegrała z Górnikiem Łęczna 2-4. No Franek Smuda może jednak czyni cuda. W drugim Wisła Płock u siebie 4-1 rozgromiła Cracovię Kraków, a Legia 2-0 pokonała Pogoń, kończąc sobotnie zmagania w Ekstraklasie. W niedzielę Jagiellonia 1-0 pokonała Termalikę Bruk-Bet Nieciecza, która wydaje się, że też złapała zadyszkę, jak widzicie, 7. miejsce. No i mogą się nie znaleźć w tej grupie mistrzowskiej. Arka też ma spore problemy, jak widzicie, a to miało być takie proste. Drugi mecz zakończył się takim samym wynikiem. Lechia u siebie 1-0 pokonała Zagłębie Lubin. Dziś czeka nas mecz Ruch Chorzów Piast, derby Śląska. Trzymam kciuki za Piast, wicemistrza Polski. W klasyfikacji Króla Strzelców na pierwszym miejscu pozostają nietknięci Marcin Robak, Konstantin Wasiliew oraz Nemanja Nikolić, którego już nie ma w Legii. Po 13 bramek cała trójka. Patrząc na dół tabeli, Arka, Śląsk, Pogoń, wszystkie mają Wszystkie mogły grać w grupie mistrzowskiej, jednak tak się nie stało. Górnik Łęczna traci już tylko 2 punkty do Piasta, no i walka o utrzymanie zapowiada się ciekawie. Może nie tak ciekawie jak walka o mistrza, a może nawet ciekawiej. Ponieważ tutaj popatrzeć punktowo, nawet Śląsk jeszcze może się tutaj załapać w tą przepaść. Ponieważ Pogoń to po prostu zbyt doświadczony już według mnie klub. Tutaj mówię całkiem serio i poważnie. Całkiem serio i poważnie, ponieważ Śląsk, widzicie, drugie miejsce, pierwsze miejsce, trzecie miejsce i nagle walka o utrzymanie. Więc to jest naprawdę przepaść. Nie wiem, dlaczego Zwoliński tam poszedł. I to by było już na tyle z Ekstraklasy. Lecimy z kolejnym tematem. Dziś w odcinku zajmiemy się tylko i wyłącznie reprezentantami Polski. Pierwszym z nich, z dwóch chyba czy trzech, jest Maciej Rybus. Policzone dni Macieja Rybusa. Francuzi piszą, że jest na z Olympique Lyon. Ostatni jak zagrał to mecz z Alkmaar w Lidze Europy 1/16, no to tak średnio jest. Średnio jest sens mówić o tym, że on zostanie. Po niezwykłym początku w Lyonie wiosną Maciej Rybus został odstawiony przez trenera Bruno Genesio na boczny tor. W 2017 roku Polak zagrał w Ligę Ligue 1 ledwie 2 epizody. Uzbierał 22 minuty w ostatnich 4 z 5 spotkań. Nie złapał się nawet na ławkę rezerwowych. Jeśli wierzyć francuskiemu portalowi Foot All w Olympique Lyon, jego dni w Lyonie są już policzone. Zanosi się na szybkie rozstanie. Według cytowanego w tekście anonimowego informatora Rybus już latem będzie musiał już poszukać sobie nowego klubu. Lyon to zdecydowanie za wysoka półka dla niego, jednak klub chętnie bym go zobaczył w Bundeslidze, w jakimkolwiek klubie, na przykład Augsburg, Werder, Wolfsburg. Jednak myślę, że skończy się lub na Polsce, na Legii, albo na Francji, na Rennes, klubach walczących głównie o środek lub o utrzymanie w tabeli. O drugim dzisiejszym reprezentancie, czyli o Wojtku Szczęsnym. Wojciech Szczęsny twierdzi, że Zbigniew Boniek kłamie. Boniek lubi mówić o różnych rzeczach, również o obiadach, których nigdy nie było. Tak Wojciech Szczęsny skomentował rewelację Zbigniewa o pozostaniu polskiego bramkarza w AS Romie. Zjedliśmy razem obiad. Powiedział mi, że chciałby zostać w Rzymie. Myślę, że jeśli Wenger będzie dalej pracować w Londynie, Wojtek tam nie wróci, powiedział kilkanaście dni temu prezes PZPN w rozmowie z Centro Suono Sport. Po ostatniej kolejce ligi coś tam poprosiło golkipera o komentarz do słów byłej gwiazdy Juventusu. Wersja Szczęsnego była odrobinę inna. No cóż, Boniek lubi mówić o różnych rzeczach, również o obiadach, których nigdy nie było. Nie potrafię więc odnieść się do tego. A jeśli chodzi o moją przyszłość, nie patrzę dalej niż na 3 dni do przodu, zapewnił 25-letni piłkarz. Po klęsce w Lidze Mistrzów i nie pierwszy raz w ostatnich latach dużo mówiło się o tym, że to koniec Arsena Wengera w Arsenalu. Do odejścia Francuza mocno nawoły Mocno nawoływała także część kibiców. Teraz jednak angielskie media spekulują, że Wenger może podpisać nowy kontrakt na kolejne dwa sezony w Kanonierach. Prezes uważa, że jeśli 67-latek zostanie w klubie, to Szczęsnego nadal czeka odsiadka na ławce rezerwowych. Wenger miałby wciąż stawiać na Petra Czecha. Roma chciałaby wykupić Polaka z Arsenalu, ale nie zamierza nadwyrężać sobie przy tym budżetu. Według mnie Wenger odejdzie. Tu już nawet nie chodzi o to, że on kocha ten klub, że on chce tu zostać, walczyć o ten jakikolwiek puchar, tylko o kibiców. On nie chce im po prostu sprawiać według mnie przykrości i on po prostu już odejdzie, a Szczęsny, no, nie wiadomo, wiele się mówi, że zostanie w Romie na kolejne wypuszczenie, wiele się mówi, że no, Czech ma fatalną formę, bądźmy szczerzy, jeden z gorszych bramkarzy w czołowych klubach Anglii, podobnie jak Claudio Bravo. No i po prostu według mnie to już koniec Wengera w Arsenalu. Kolejny temat to będzie o Kamilu Grosickim, będzie to dotyczył Kamila Grosickiego. Kamil chwalony przez angielską po meczu Hull West Ham. Angielskie media bardzo dobrze piszą o Kamilu Grosickim Hull City z West Ham United. Reprezentant Polski wszedł z ławki i zaliczył dwie asysty. Po jego wejściu gra znacząco się poprawiła, można było przeczytać na Sky Sports. Serwis wyróżnił skrzydłowego, który pojawił się na placu gry wraz z gwizdkiem na drugą połowę oceną 8. Oceną 8. Równie wysoką dostał jedynie zdobywcy bramek. Podobna sytuacja wygląda w The Times, z tym, że tutaj najlepsi gracze gospodarzy Ranocchia i Robertson i Grosicki, który zaliczył asysty, otrzymali noty 7. Za gracza meczu uznano Diego Carrolla. Także ocena Polaka w Daily Mail. Grosicki portal Goal.com zauważył, że z kolei, że Polak jest pierwszym w tym sezonie graczem Hull, który w jednym spotkaniu zaliczył dwie. Daily Mail napisało też, że świetny Grosicki powinien wrócić teraz do podstawowego składu zespołu. W środę Hull zagra z Middlesbrough. To by było na tyle w tym odcinku o tych trzech reprezentantach Polski oraz o Ekstraklasie. Dziś sobie krótko porozmawialiśmy. Za tydzień, za dwa lub za trzy, dłużej myślę, nie. Powróci seria Ekstraklasa z klasą. Dwa odcinki już się pojawiły. Myślę, że powróci ta seria z ostatnią kolejką rundy wiosennej i będzie się toczyła do końca rundy zasadniczej oczywiście ten sezon. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i cześć.